Witajcie, możecie sobie usiąść chwileczkę, znaczy nie chwileczkę, co najmniej pół godziny macie siedzenia zagwarantowane, chyba że ktoś w trakcie będzie chciał podnieść do góry i coś tam zawołać, to będzie fajnie. Znaczy tylko w granicach normy. <laughs> Dobrze, posłuchajcie, jesteśmy tydzień czasu po wyborach, nie bójcie się, nie będę mówił o polityce. Natomiast to, co zwróciło moją uwagę po tych wyborach, to niezależnie od tego, kto jaką opcję reprezentował, za nią stał i przedstawiciele tych opcji, dwóch głównych, że tak powiem, konkurentów, nagle zaczęli mówić o tym, że trzeba pojednania. Tak? <laughs> Że no, my zdajemy sobie sprawę z tego, że sytuacja jest taka, że potrzebujemy pojednania, potrzebujemy, bo konflikt i ten podział jest bardzo głęboki i że teraz wszyscy musimy zrobić wszystko, i prezydent, i jego konkurent, i wszystkie siły polityczne muszą razem pracować na to, żeby jakoś ten podział zasypać, żeby nastąpiło pojednanie. Wiecie, pojednanie to jest akt zgody, który kończy konflikt. Tak to jest w słowniku. Akt zgody, który kończy konflikt. I myślę sobie, że jeżeli jakby ci przedstawiciele mówią o potrzebie pojednania, to są świadomi podziału. I że są świadomi, jakoś czują tą potrzebę, że potrzeba jest usunąć ten podział. Dlatego, że widzicie, podział zawsze przynosi zniszczenie. I już tutaj nie chodzi tylko o wymiar, tak jak od tego rozpocząłem ten wymiar, że tak powiem, społeczny, narodowy. Wszędzie podział przynosi zniszczenie. Przynosi zniszczenie do naszych rodzin, przynosi zniszczenie do kościołów, przynosi zniszczenie do relacji, każdej relacji, rodzic, dzieci. Wszędzie, gdzie jest podział, to przynosi zniszczenie. Nie wiem, czy wy pamiętacie, ale ja tak, jak mam taką perspektywę, to jeszcze w tym wymiarze, że tak powiem, ogólnonarodowym, my mieliśmy kilka takich momentów, gdzie były takie mocne wezwania do tego, że teraz musimy się już pojednać. Przypomnę wam kilka takich rzeczy. Pierwsze takie wydarzenie to było śmierć Karola Wojtyły, Jana Pawła II w 2005 roku. I teraz po prostu wszędzie, no teraz musimy się pojednać, niech to do nas coś przemówi. Wiecie, takim bardzo ciekawym zjawiskiem było to, ci z was, którzy interesują się piłką nożną, to będą wiedzieli, że to było naprawdę niezwykłe wydarzenie, że na stadionie kibice Cracovii i Wisły się pojednali.
Na chwilę, <laughs> właśnie tutaj jest ta podpowiedź na chwilę, że już teraz my rozumiemy, tak? I teraz dwa najbardziej zwalczające się grupy, bo to tam co się dzieje, to wiecie, ja lubię sport, ale po prostu czasami mnie to przeraża, co ten sport może wyzwalać, a myślę, że to nie sport wyzwala, to jakieś inne ukryte interesy tam są. Jakkolwiek, jak przeczytałem, czy tam gdzieś zobaczyłem, że kibice Cracovii i Wisły się pojednali, ja mówię, no to coś w tym musi być. Ale tak jak ktoś tutaj mi podpowiedział, na chwilę. Druga taka sytuacja w naszej historii współczesnej to 2010 rok, katastrofa smoleńska. Pamiętacie, ja pamiętam, jaki to no, bo to było naprawdę wstrząsające, prawda? I teraz te wszystkie deklaracje, my już musimy skończyć z mową nienawiści i tak dalej, bo to wszystko prowadzi do tego, musimy skończyć ten podział, prawda? Ostatnie, najświeższe wydarzenie, 2019 rok, zabójstwo prezydenta Gdańska Adamowicza. Dość tej mowy nienawiści. Musimy wszyscy się upamiętać, tak? Tylko wiecie, co się działo później, tak? Później ja to jakoś wyzwala mimo wszystko w człowieku nadzieję, że może coś się zmieni, ale później oglądam telewizję i po prostu tutaj mówią o pojednaniu, a tutaj później postępuje spór, kto za co powinien przeprosić, kto bardziej jest winny, a jak ktoś przeprosił, to nie tak przeprosił, jak powinno być i po prostu zapominamy o tym w wymiarze takim, powiedzmy sobie, społecznym i sprawa rozwija się dalej. Więc dlatego tytuł mojego dzisiejszego zwiastowania brzmi jakby w kontekście tej atmosfery, czy pojednanie może być rzeczywistością? Czy to jest tylko po prostu jakaś iluzja, fikcja? I oczywiście, tak jak na wszystko, również i na ten temat chcemy spojrzeć z biblijnej perspektywy. Tak, dlatego że wszystko, co jakoś funkcjonuje w życiu, wierzymy w to, że funkcjonuje w odniesieniu do Boga, że to On po prostu przyniósł tą prawdę, w oparciu o która nas wyzwala, w oparciu o której możemy doświadczyć tego prawdziwego życia. Więc okazuje się, że pojednanie jest ważnym tematem w Biblii. I dzisiaj 4 wersety wam chcę przedstawić i parę myśli z tych wersetów jakby wydobyć. Pierwszy, i to jest list do Efezjan, pierwszy rozdział i 10 wiersz. Posłuchajcie uważnie. Uczynił to, to jest nawiązanie do tego, co Bóg tam uczynił wcześniej. Mowa jest o tym, co On zrobił w Chrystusie, ale jest takie jakby sumowanie. Uczynił to ze względu na plan.
obejmujący pełnię czasów, a zmierzający do połączenia w Chrystusie wszystkiego, tego, co w niebie i tego, co na ziemi. Nie ma tutaj słowo pojednanie, ale jest słowo połączenie. To jest właśnie jakby inne słowo, które o tym mówi. I chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę, bo to jest ważne, żebyśmy mieli tą biblijną perspektywę, że Bóg ma plan. Bóg ma plan. Czyli chcę wam powiedzieć, że Bóg nie działa jakby tak, nie, Bóg nie improwizuje. Nigdy nie jest zaskoczony. On ma plan. A plan oznacza, że on najpierw robi to po to, żeby później mógł zrobić tamto. I następne, i następne. Bóg ma plan. I celem tego planu jest doprowadzenie do połączenia. Tutaj jest użyte słowo wszystkiego, co jest na niebie i na ziemi. Ja nie wiem, co to oznacza, powiem. Ja zawsze, kiedy czytam ten wiersz, to mam takie wrażenie, że to wykracza po moje zrozumienie, że to wszystkiego, co na niebie i na ziemi, tak sobie myślę, Boże, o co chodzi? Czy żeby moje myśli czasami za daleko nie poleciały. Ale zakładam, że nasze poznanie jest cząstkowe i my nie wiemy, co się za tym kryje. Jakkolwiek Bóg ma bardzo daleki, głęboki plan, którego celem jest połączenie. I kiedy ten plan się wypełni, kiedy to połączenie nastąpi, jest napisane, że wtedy nastąpi pełnia czasu. Drugi tekst to jest list do Efezjan, 2 rozdział i 14 wiersz. I tutaj już jest bardziej konkretnie, bo Bóg ma plan i On ten plan jakoś realizuje. Zobaczcie, Efez 2,14. On bowiem jest naszym pokojem. On z dwóch grup ludzi uczynił jedną. Gdy kosztem swego ciała usunął wrogość. Wrogość. Mur podziału, który je rozdzielał. On zniósł prawo oparte na przykazaniach, by wnosząc pokój, stworzyć samym z dwóch jednego nowego człowieka i obu pojednać z Bogiem w ciele przez krzyż, na którym zniszczył wrogość. Kilka myśli z tego. Główna rzecz. Krzyż usuwa wrogość. Widzicie, i te wszystkie deklaracje, chęci i pragnienia, bo my jakoś czujemy, potrzebujemy pojednania, potrzebujemy pojednania, ale jest to niemożliwe, jeżeli z naszych serc nie zostanie usunięta wrogość. A to, co robi krzyż, to krzyż usuwa wrogość. Nie wiem, czy wy się ze mną zgodzicie, I oczywiście mówię to z takim uproszczeniem, ale w pewnym sensie my jesteśmy wychowywani w kulturze wrogości. Niemiec twój wróg. Żyd twój wróg. Rusek też, że tak powiem, <laughs> twój wróg. Nie wiadomo, jak to z Ukrainą i ten Wołyń, twoi wrodzy. Tak? Jeżeli ktoś myśli inaczej, twój wróg. Nawet widzicie, powracając do tego podziału <laughs> politycznego, jeżeli ktoś nie ma takich poglądów jak ty, to na ogół to się przeradza we wrogość. To jest wróg. Pisowiec wróg, połowiec wróg. Widzicie, i jeszcze jeżeli po prostu otworzymy się na tą narrację, tak, która płynie ze środków masowego przekazu, my jesteśmy formowani przez wrogość. A jeżeli jesteśmy formowani przez wrogość, to możemy sobie marzyć o pojednaniu, ale jeżeli z wrogością sobie nie poradzimy i będziemy spostrzegać ludzi jako wrogów, a wrogość to jest nieprzyjazne nastawienie, to jest nastawienie na zwalczanie, że my musimy coś zwalczyć, że musimy się zwalczać. Wiecie, wrogość to nie jest tylko emocja. Bo wiecie, emocje to my mamy, tak? Rozgniewamy się, prawda, i tak dalej. Ktoś nas denerwuje, ktoś nas zirytuje. To jest część naszego życia. Wrogość to jest coś więcej niż emocja. Wrogość to jest takie świadome, trwałe nastawienie serca. To jest zawiść, którą pielęgnujemy w sercu. Widzicie, tutaj jest napisane bardzo ciekawe, że Jezus na krzyżu zniósł mur nieprzyjaźni. I teraz mówi tak, że On zniósł zakon, prawo oparte na przykazaniach. To jest ciekawe. Czy to znaczy, że Jezus wprowadził bezprawie? Nie. Ale On wprowadził inne prawo. Prawo oparte na przemianie serca. Prawo miłości oparte na przemianie serca. Widzicie, krzyż zmienia serce. I to jest jedna z największych mocy krzyża. My mówimy, zwiastujemy krzyż, który jest mocą Bożą. Na czym ta moc polega? Główny wymiar mocy krzyża jest to, że krzyż zmienia serce. W zamiarze Boga krzyż nie miał stać się obiektem kultu. No my używamy jako symbol, tak? Ale to nie o to chodzi. W zamiarze Boga krzyż jest poselstwem, które zmienia serce. Jeżeli nasze serca nie są zmienione, to po prostu my uprawiamy religię, a nie jesteśmy uczniami Jezusa.
Kolejne miejsce, list do Kolosan, pierwszy rozdział i 20 wiersz. I znowuż mamy jakby te określenie bardzo głębokie. I przez Niego, czyli przez Jezusa, pojednać ze sobą. Otwórzmy się na te słowo. I przez Niego pojednać ze sobą wszystko na ziemi i w niebie. I teraz zwróćcie uwagę, dzięki wprowadzeniu pokoju za cenę krwi przelanej przez Niego na krzyżu. Wiecie, chcę podkreślić to określenie, że On wprowadził pokój za cenę. Możemy to powiedzieć cena. Jeszcze raz cena. Co to znaczy, że została cena, że za to trzeba zapłacić? Tak? Czyli pojednanie wymagało zapłacenia ceny. Czyli widzicie, w Bożym znaczeniu albo z tej Bożej strony Bóg zapłacił tą cenę, że oddał swojego Syna. Jezus umarł za nas. To była cena. Widzicie, pojednanie nie przydarza się. Pojednanie musi stać się dla nas wartością, dla której jesteśmy gotowi się poświęcić. Jak to zrobił Jezus? Oddał swoje życie. Jak to my robimy? Musimy się nieraz zaprzeć siebie. Musimy zrezygnować z pewnych rzeczy. Musimy nauczyć się przebaczać. To czasami boli. Ale jeżeli pojednanie i pokój jest dla nas wartością, my tą cenę jesteśmy w stanie zapłacić. Inaczej to się nie stanie. Po prostu to będą tylko takie marzenia w telewizji po wyborach. Pojednanie z Bogiem. Widzicie, to nie jest... Nasze pojednanie z Bogiem nie polega na negocjacji z Nim. Czyli tak, dogadaliśmy się z Bogiem i Bóg mówi, dobra, ja trochę ustąpię ze swoich wymagań, a wy będziecie trochę lepsi. Tak? <laughs> Jakoś się dogadamy. <laughs> Ja trochę obniżę swoje standardy, a wy troszkę lepsi będziecie i znajdziemy kompromis. Nie, to nie z tego wypływa te pojednanie z Bogiem. Pojednanie z Bogiem wypływa z tego, że Bóg zapłacił całkowitą cenę za to, żeby to pojednanie było możliwe. Że Jezus stał się człowiekiem i On jako człowiek wypełnił wszystkie warunki Boże, żeby z ludzkością mogło nastąpić pojednanie. I teraz przeczytajmy ostatni tekst. Drugi list do Koryntian, rozdział 5 i 18 do 21 wiersza.
A wszystko to jest z Boga, który nas pojednał sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę pojednania. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat ze sobą jedna, nie poczytując ludziom ich upadków, i nam powierzył słowo pojednania. Dlatego w miejsce Chrystusa głosimy poselstwo jakby samego Boga, który przez nas kieruje do ludzi wezwanie. W miejsce Chrystusa błagamy. W miejsce Chrystusa błagamy. Nie nakazujemy, nie rozkazujemy, nie gromimy. Błagamy. Pojednajcie się z Bogiem. I parę rzeczy, które z tego wynika. Widzicie, pierwszą rzeczą, którą mamy tutaj napisane, to to, że my zostaliśmy pojednani z Bogiem przez Chrystusa. Dlaczego to jest ważne? To jest ważne dlatego, że żebyśmy my mogli wnosić pojednanie, sami musimy być pojednani z Bogiem. To jest bardzo ważne. Tak, i widzicie, robienie wszystkiego, ludzie mają dobre pragnienia. W ludzkich sercach są dobre pragnienia. Wiecie, na czym polega problem? Że chcą je zrealizować w oderwaniu od Boga. Te pragnienia miłości, pragnienia szczęścia, pragnienia jedności. To jest wszystko szczątka Bożych pragnień w nas. To są Boże standardy. Problem polega na tym, że odłączyliśmy się od źródła. Że odłączyliśmy się od tego, który jest źródłem miłości, który jest źródłem szczęścia. Odłączyliśmy się od tego, który jest źródłem pojednania. Bóg jest źródłem pojednania. Dlatego my musimy pojednać się z Bogiem. Musisz być pojednany z Bogiem, jeżeli myślisz o pojednaniu. Ci wszyscy politycy, którzy mają dobre idee, jeżeli nie są pojednani z Bogiem, to będą tylko dobre idee. Pojednanie z Bogiem. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że kiedy my jesteśmy pojednani z Bogiem, to coś się dzieje w naszych sercach. Tak, jest uporządkowane nasze serce. Potrzebujemy doświadczyć pojednania z Bogiem, Jego przyjęcia, Jego uzdrowienia, Jego miłości i uzdrowienia naszego serca z wrogości. Każdy człowiek potrzebuje przebaczenia od Boga. Zgodzicie się ze mną? Każdy człowiek. Biblia mówi to tak, wszyscy są grzesznikami. Pozwolicie, że wam powiem swoją interpretację, jak ja to nazywam. Wszyscy trochę są porąbani. Tak? Wszyscy trochę jesteśmy porąbani w środku.
Bo wszyscy jesteśmy grzesznikami, to takie techniczne określenie, już często religijne, nie oddaje rzeczywistości, ale prawda jest taka, że my wszyscy w środku jesteśmy trochę pokieraszowani. I jeżeli nasze wnętrze nie jest poukładane przez Boga, to z tego wnętrza nie może wypłynąć to, co boskie. Właściwe, kiedy my doświadczamy przebaczenia, to to, co dzieje się w nas, to my mamy postawę wdzięczności, życzliwości i przebaczenia w stosunku do innych. Z nieprzebaczenia, kiedy zachowujemy urazy, rozwija się złość, pragnienie zemsty i właśnie to, co nazywamy wrogością. Wiara w Ewangelię. Wierzycie w Ewangelię? Tak, tak. Uważajcie, co mówicie, bo to jest podstęp. <laughs> Wiara w Ewangelię, albo inaczej, jeżeli wiara w Ewangelię nie zmienia naszego serca, to jesteśmy religijni, ale nie jesteśmy uczniami Jezusa. My możemy zmieniać religię, ale Jezusowi chodzi o to, żeby zmienić życie. Zmiana religii to oznacza, że mamy nowe zwyczaje, czegoś robiliśmy, a teraz nie robimy. I mówimy, teraz jesteśmy nowi, bo my już kiedyś coś robiliśmy, a teraz nie robimy. Kiedyś święciliśmy jajka, teraz nie święcimy jajek. Na przykład. Prawda? I myślimy, że to jest to chrześcijaństwo. Że to o to chodzi. A to nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeżeli wiara w Ewangelię nie zmieni naszego serca, nie uwolni nas z wrogości, to mamy nową religię, ale nie mamy nowego życia. I teraz zobaczcie następna rzecz. Kiedy my jesteśmy pojednani z Bogiem i to zmienia nasze serce, to coś się dzieje z naszą postawą. Widzicie, my inaczej zaczynamy patrzeć na życie, inaczej zaczynamy patrzeć na ludzi. Jaki jest Boży sposób patrzenia? Mamy tam napisane, Bóg świat ze sobą pojednał. To jest niezwykłe. Bóg świat ze sobą. Jak jest Bóg nastawiony do świata? Na pojednanie. Na pojednanie. Ja myślę, że my za mocno eksponujemy po prostu właśnie jakąś wrogość.
A Bóg jest nastawiony na pojednanie. To wypływa z Niego. Bóg świat ze sobą pojednał. Ale w jednym miejscu jest napisane, że Bóg świat ze sobą pojednał, a w tym, co czytaliśmy, jest napisane, że Bóg świat ze sobą jedna. Czyli, że On cały czas jest w pewnym procesie, w pewnym działaniu, bo pojednał Bóg świat ze sobą poprzez to, przez ten fakt, Jezus umarł za nas na krzyżu. Ale cały czas jedna, że jakby rozwija to pojednanie, żeby to dotarło do każdego serca, do każdego człowieka. I czytamy wszystko, co jest na niebie i na ziemi, żeby pojednało się z Nim. Czyli widzicie, pojednanie wypływa z Boga. Możemy powiedzieć, że to jest boskie nastawienie do świata. Jeżeli masz Bożą postawę, Chrystusową postawę, jesteś nastawiony na pojednanie. I to ma przełożenie nie tylko jakieś takie wielkie, ale to ma przełożenie na twoje nastawienie do ludzi wokół ciebie, w małżeństwie, w rodzicielstwie, w tych praktycznych rzeczach, podstawowych wymiarach. Jesteś nastawiony na pojednanie. I teraz zobaczcie następna rzecz, że kiedy On nas pojednał ze sobą, to jest napisane, że On nam coś powierzył. Prawda? Jest napisane, że powierzył nam służbę pojednania i że powierzył nam słowo pojednania. To jest ciekawe. Myślę, dla mnie, jak to rozważałem, to tak stwierdziłem, że to jest ważne, że najpierw jest służba, a później jest słowo. Służba to jest to, co robimy, a słowo to jest to, co mówimy. Więc widzicie, służba opiera się na tym, że my coś wnosimy, coś robimy. Tak? Służba wymaga naszego nastawienia, wymaga naszej postawy. To nie jest tylko głoszenie za kazalnicy, Bóg was kocha, Bóg chce się z wami pojednać. To nie o to chodzi. Tylko, prawda? To jest moje nastawienie, że ja muszę tą postawę pojednania wnieść w życie. Ja muszę wnieść w relacje najbliższe, jakie mam. Że ja tam wnoszę swoje nastawienie pojednania i to jest służba. I ta służba uwiarygadnia moje słowo. Najpierw służba, a później słowo. Widzicie, ja myślę, że nie ma takiego stanu neutralnego. Jest albo konflikt, albo pojednanie. Nie wiem, czy żeście zwrócili uwagę na to, że nie trzeba za bardzo szukać powodów do konfliktu.
Jak tam u was jest? Tak? One się jakoś same znajdują. Prawda? One się same znajdują. Jeżeli my nie nauczymy się z tymi konfliktami uporać poprzez postawę pojednania, to to będzie nas rozbijać. Albo jesteśmy w konflikcie, albo jesteśmy pojednani. Tak? I to jest bardzo ważne, i to jest bardzo istotne. Pojednanie jest powiązane z relacją i uzdrowieniem tej relacji. I to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jaką potrzebujemy w swoim życiu. A więc podsumujmy jakoś. A więc pierwsza rzecz. Boży plan pojednania rozpoczyna się od tego, że doświadczasz pojednania z Bogiem, uznając ofiarę Jezusa na krzyżu. To się od tego rozpoczyna, to jest fundament. Kolejna rzecz jest taka, że w pojednaniu z Bogiem następuje uzdrowienie twojego serca. Następuje uzdrowienie naszych serc. To jest kluczowa rzecz. Nasze serca muszą być uzdrowione przez Boga. Muszą być wolne od chaosu, zamieszania, wolne od winy. Potrzebujemy przebaczenia, potrzebujemy uzdrowienia, wolności od złości, od goryczy, od wszelkich pretensji. Potrzebujemy, żeby Duch Święty uzdrawiał nasze serca. To jest ta główna rzecz, którą ludzie pomijają w swoich pragnieniach. I kiedy masz zmienione serce, wnosisz pojednanie w relacje. I ta służba pojednania, ona się rozwija i Bóg realizuje swój plan. Możesz być częścią wielkiego planu Bożego, który doprowadza do pełni czasów. Amen.